No, szanowni Państwo, <clears throat> ro, robi się w Polsce groźniej niż było do tej pory, jeszcze groźniej. Przypomnijmy, że w takiej futurystycznej dystopii powieści o tytule Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty Orwella, który napisał tę powieść pod wpływem zetknięcia się z praktyką stalinizmu, mamy do czynienia z czymś takim jak myślozbrodnia. Myślozbrodnia to przestępstwo polegające na myśleniu niezgodnie z linią partii Wielkiego Brata i ściganiem tej myślozbrodni w tej powieści e, zajmuje się tak zwana policja myśli. No niestety to już nie jest do końca futurologia, bo to staje się polska rzeczywistość. Otóż nowa koalicja ustami posłanki Gajewskiej i Lubnauer zapowiedziała, że wprowadzi do kodeksu karnego ściganie z urzędu tak zwanej mowy nienawiści ze względu na tak zwaną orientację seksualną i płeć. Co to jest mowa nienawiści? No, tradycja języka polskiego nie zna takiego określenia. Tradycyjna obyczajność, zwykła obyczajność wyrosła przez wieki w cywilizacji europejskiej, nie zna takiego określenia. Wiadomo, co to jest pomówienie, zniesławienie, wiadomo, co to jest obraza, obrażanie i tak dalej. Natomiast nie wiadomo, co to jest mowa nienawiści, więc to będzie mógł, musiał ktoś zdefiniować i zdefiniują to oczywiście politycy, ich urzędnicy. W praktyce więc oznacza to nic innego jak ściganie karne za wyrażanie poglądów niezgodnych z określoną ideologią, która jest bliska nowej koalicji, która niedługo prawdopodobnie będzie rządzić. To jest oczywista cenzura, oczywisty atak na wolność słowa i oczywisty pełzający totalizm. To jest do tego stopnia oczywiste, że nawet byli działacze partii Nowej Koalicji, na przykład pan Dariusz Lipiński, był działacz Platformy Obywatelskiej, są tym oburzeni i mówią, że to nic innego właśnie jak cenzura i że nie ma czegoś takiego jak mowa nienawiści, tylko jest cenzura i że jest to atak na wolność słowa. Szanowni Państwo, Konfederacja jest niezmiennie stanowczo przeciw atak, atakom na wolność słowa, przeciw cenzurze i przeciw totalizmowi. Oddaję głos posłowi Michałowi Wawerowi.
Szanowni Państwo, przedstawiciele przyszłej koalicji rządzącej mówią, że to nie będzie duża zmiana, to będzie tylko doprecyzowanie przepisów, to będzie tylko określenie, co wolno, czego nie wolno, to będzie tylko wprowadzenie standardów znanych z Europy Zachodniej. No to przyjrzyjmy się tym standardom znanym z Europy Zachodniej. W roku dwa tysiące siedemnastym szwedzki emeryt, siedemdziesięcioletni człowiek, za komentarz wrzucony w internecie, w którym wyraził się, że somalijscy imigranci to lenie, którzy gardzą pracą, został skazany na więzienie. Kilka lat później, w czasie francuskich wyborów prezydenckich, kandydat na prezydenta Eric Zemmour za wypowiedź, w, wypowiedź publicystyczną w mediach, w której sformułował publicystyczną opinię, że zachodzi we Francji odwrócona kolonizacja, że teraz przybysze z Afryki muzułmańscy kolonizują Afrykę, został za to postawiony przed sądem i skazany na gigantyczną grzywnę dziesięć tysięcy euro i do tego kolejne tysiące euro odszkodowań i kar dla organizacji zajmujących się zwalczaniem rasizmu. I przykład stosunkowo najświeższy z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, kiedy to pastor w Londynie, który jako, e, jako uliczny kaznodzieja przytaczał cytaty z Biblii, uczył, e, uczył swojego, swojej odmiany protestantyzmu, uczył, e, uczył, e, próbował nawracać Anglików na swoją religię, został aresztowany za słowa, że małżeństwo jest to związek mężczyzny i kobiety. To zostało w, przez angielską policję zinterpretowane jako mowa nienawiści. Szanowni Państwo, słowa, że e, małżeństwo to jest związek mężczyzny i kobiety, to są słowa, które znajdujemy w polskiej konstytucji. I dla i zachodniej, i niestety również polskiej lewicy te słowa i cały szereg innych sformułowań, które znajdziemy w naszej konstytucji, w naszych ustawach, w naszych codziennych rozmowach, we wpisach, komentarzach, które zostawiamy w internecie, to jest mowa nienawiści. I oni się nie zatrzymają, dopóki nie wytresują Polaków, że nie można mówić tego, co się myśli, że nie można formułować normalnych opinii, że mówienie rzeczy, które są, które jeszcze dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat temu były elementarzem zdrowego rozsądku i sposobem myślenia każdego normalnego człowieka, to teraz jest coś zakazanego, z czym nie można wychodzić publicznie, czego nie wolno, nie wolno mówić innym ludziom, co jeżeli nawet piszemy w internecie, to można to tylko zrobić w najgłębszej anonimowości, korzystając z oprogramowania do ukrywania naszej tożsamości.
Poseł Berkowicz przytoczył wspomnienie książki Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty i to jest rzeczywiście pierwsze skojarzenie, które się nasuwa. Ale my Polacy nie musimy sięgać do literatury. My Polacy pamiętamy, jeśli nawet nie z własnego doświadczenia, to z doświadczenia własnych rodziców, jak wyglądała rzeczywistość komunizmu. Pamiętamy, że w P R L u zabronione było mówienie rzeczy, które myślimy publicznie, zabronione było pisanie ich w gazetach, e, można było za to ponieść bardzo ciężkie konsekwencje, można było utracić pracę, można było trafić do więzienia. Nie pozwólmy, żeby ta rzeczywistość wróciła. Nawet jeżeli politycy Lewicy i Platformy Obywatelskiej zapomnieli już, jak wyglądała rzeczywistość P R L u, do czego prowadziły ograniczenia wolności słowa, my o tym nie zapomnimy. Nie pozwólmy ograniczać wolności słowa, bo to jest właśnie to, co prowadzi do autentycznych wybuchów nienawiści i przemocy, kiedy odbierze się ludziom prawo do powiedzenia tego, co uważają, publicznie i bez wstydzenia się za to. Nie pozwólmy, żeby w Polsce doszło do takich absurdów, jak dochodzi w zachodniej Europie. Zwracamy się dzisiaj do polityków Platformy, Lewicy. Opamiętajcie się, zachowajcie w Polsce wolność słowa. Proszę o zabranie głosu posła Romana Fritza.
Szanowni Państwo, dlaczego światowa lewica i Polska w ślad za nią to robi? Dlaczego oni nam robią te wszystkie przyjemności? Chodzi o to w największym skrócie, aby stworzyć człowieka nowego. Nie jest to nic nowego na tym świecie. Rewolucja antyfrancuska z końca osiemnastego wieku zmieniała język. Rewolucja bolszewicka tysiąc dziewięćset siedemnaście zmieniała język. Dlaczego zmieniała język? Aby zmienić kulturę, aby zmienić nawyki, aby zmienić młode pokolenie. Na swoją modłę oczywiście. Nie tak, jak wymaga tego prastary porządek i obyczaj. Z tym rozprawia się współczesna lewica. No i proszę Państwa, wchodzimy tutaj w kodeks karny. Jak mój przedmówca, poseł Wawer, wspomniał, komunizm jeden kropka zero wiązał się z urzędem cenzorskim nawet na ulicy Mysiej, gdzie karano ludzi za przemycanie treści niepoprawnych, nie do zaakceptowania przez ówczesnych rządzących. Ja akurat jestem z tego pokolenia, które to pamięta, ale wtedy było troszeczkę lepiej wśród normalnych ludzi, że tak się wyrażę. W rozmowach wszystkie rzeczy były normalnie wypowiadane, w prywatnych rozmowach, a teraz, teraz mamy do czynienia wręcz z autocenzurą. Ludzie powstrzymują się, aby nazywać pewne rzeczy po imieniu. I tak w tej chwili nazwanie mężczyzny mężczyzną wiąże się ewentualnie z penalizacją. Kobiety kobietą również, ponieważ akurat w danym momencie czasowym te wszystkie płcie, ob-, obydwie, mogą mieć inne zdanie własnej tożsamości płciowej. Jest to oczywiście piramidalny absurd, ale lewica w tym jest, jak zwykle to lewica, nielogiczna.
Ja rozumiem, w trakcie kampanii wyborczej słyszeliśmy wypowiedzi pewnego hmm, aktywisza, że ma problem z własną osobowością, ten człowiek. Ale czy doprowadzi to do takich absurdów, aby o każdym mówić nie pani, pan, lecz osoba posługująca się na przykład nazwiskiem Lubnauer. Kiedyś zresztą w Polsce nie było tych problemów, kobiety miały końcówki kobiece. A teraz jakoś dziwnym trudem, dziwnym cudem te same aktywistki lewicowe unikają tego jak ognia. Nie słyszymy, aby pani Scheuring-Wielgus mówiła sobie Scheuringówna Wielgusowa. A może właśnie do tego należałoby wrócić. Świat stanął do góry nogami. Proszę Państwa, nie dajmy się zwariować. Te absurdy, które na co dzień widzimy i słyszymy, przemycane do kodeksu karnego. Apeluję, aby każdy rozsądny Polak spojrzał na to z dystansem i powiedział, no, może dość tego wszystkiego, zajmijmy się problemami, którymi żyje Polska, a nie niuansami językowymi. Jest to, stoimy przy, przed wielkim, wielkim wyzwaniem. Polska ma gigantyczne problemy demografii, katastrofy demograficznej tak naprawdę, piramidalnej spirali zadłużenia, zewnętrznego niebezpieczeństwa. A tutaj posłowie zajmują się czymś takim. Wstyd, proszę Państwa z lewicy, porzućcie to. Konfederacja zaprasza do zdrowomyśl- zdroworozsądkowego myślenia.
Dziękuję bardzo. Czy macie Państwo jakieś pytania?
Jedno pytanie. Pan wspomniał przypadek pastora z Anglii, ale w Polsce też pastor, pastor został skazany za wygłaszanie opinii, czy to na temat prezydenta, czy na temat innej religii. Czy jesteście państwo też za zniesieniem tych przepisów, które teraz obowiązują, na przykład o obrazie uczuć religijnych, czy o znieważaniu prezydenta?
Szanowny panie redaktorze, no nie znamy konkretów tego, tego przypadku, o którym pan mówi. Jesteśmy przeciwnikami wszelkich, wszelkich przepisów, które ograniczają właściwie rozumianą wolność słowa. Sytuacja idealna, tak, sytuacja idealna byłaby taka, żeby w ogóle kwestię wolności słowa przenieść do prawa cywilnego i przenieść do sądów cywilnych, tak żeby to nie były sprawy, które angażują państwo polskie. Natomiast no, obecnie nie ma takiej możliwości, dlatego że ani prawo cywilne takich możliwości nie zapewnia, ani sądy nie są w stanie sobie z tym poradzić, ponieważ wymiar sprawiedliwości został zrujnowany przez wojenkę PiSu z Platformą. Będziemy w Konfederacji pracować nad dalszymi projektami poprawiającymi sytuację wolności słowa, bo ma pan redaktor rację, tak? W Polsce też nie jest idealnie. W Polsce też nadal zdarzają się sytuacje, gdzie ktoś wygłaszający po prostu uzasadnioną opinię, wygłaszający swój pogląd, który nikomu nie szkodzi, nikomu konkretnemu, jest ściągany po sądach, jest ścigany nawet i przez prokuratora. Temu trzeba, trzeba postawić kres.
Wolność słowa to w ogóle nie jest coś, co ma się dane raz na zawsze. To jest coś, o co trzeba ciągle walczyć, trzeba cały czas udoskonalać prawo, trzeba cały czas poprawiać funkcjonowanie wymiaru sprawiedliwości i również jako Konfederacja po to jesteśmy posłami, żeby w takich pracach brać udział i żeby o ochronę wolności słowa walczyć każdego dnia, a nie tylko wtedy, kiedy jakaś konkretna ustawa, tak jak w tym wypadku maksymalnie szkodliwa, wchodzi pod obrady Sejmu. Dziękuję bardzo.
Czy bylibyście panowie za zniesieniem paragrafu o obrazie uczuć religijnych lub o znieważeniu
Od, odpowiedzieliśmy już.
Udzieliliśmy odpowiedzi.
prezydenta?
Dziękuję bardzo.
Jeszcze jakieś pytania? Dziękuję.